Słuchaj, jak jest plus, nie? Jakby się nawet rozpierdolił, to to nagram.
Bad bitch, go crazy, go stupid. Fell in love, got me feeling like Cupid.
Wypadek za pięćset metrów.
Trzymaj mi k***a szklankę. Darek, otwórz. Dzięki, Darek. O kurwa, sorry.
Nie no, brzydko tu jest.
O, piękne powietrze. Powietrze.
Piękne to wrocławskie powietrze. Ostatnio mówił, tępy chuj, że rzucił palenie.
Stary, nie mów k***a o tym, bo jestem tak wkurwiony na siebie, nie? To jest, stary, trudniejsze niż myślałem.
Co za...
Po prostu...
Jesteś po prostu słabym ogniwem, kurwa.
Nie, wiesz co, bo ja zawsze jak rzucałem, to po prostu fajkę wpierdalałem. Raz fajkę za, za okno wpierdalałem, żeby rzucić, nie?
No to kurwa daj ją!
Tą to już sprzedam, bo jest trochę warta, nie? Ale właśnie wyślę, muszę wysłać
Nie więcej warto niż zdrowie twoje! Mamy ze sobą też monocykl, na którym będę śmigał, dalej się uczył.
Ty na nim jedziesz do Bena, kurwa.
Ale z niego będzie osobny film. Powiem ci, że dzisiaj chyba będę nagrywał z takiej perspektywy czołowej takiej.
Takiej czołowej. Siema.
Cześć. <laughs> Na hipopotama tak zwanego.
Kurwa, to będzie w scenach po filmie.
W każdym razie dojechaliśmy, a może będzie w filmie.
No, dojechaliśmy, tylko nie wiemy gdzie, kurwa.
Jechaliśmy, nie wiemy gdzie jesteśmy. Kuba musi się spotkać z księgowym, który nie odbiera.
Problem.
Potem polecimy do odwiedzić Beniamina, bo dzisiaj akurat skończył swoją zmianę.
O.
Już nie sprzedaje heroiny.
No, witam panie Arturze.
Tak wakacyjnie bardzo.
Update, zajebali nam dach.
Patrz jaki fajny, jak to się nazywa? Mularz?
Mural.
Mural, tak? <laughs> Ja mularz, kurwa.
Kurwa.
Znowu!
Zero... Nie umiem, powiem ci, wyjść z rutyny ostatni czas.
Także już jesteśmy po załatwieniu spraw biznesowych, po zakupach, po jedzonku dobrym i jedziemy teraz do Bena się z nim przywitać i potem na trening lecimy.
O, jest.
Dziękuję.
O kurwa, browar. Siemano.
Stay with me, I just wanna be a lover. Fucking in the back, we can keep it undercover. You know I'm the one, got you feeling like no other. Got your freckles in the sun, man, it's feeling like summer. I ain't goth, but I'm dressing all black. Counting all these bands while you counting up my racks. Trying to make it out, man, I'm feeling so attached. Girl, you know you perfect, it ain't nothing but a scratch. Bad bitch, go crazy, go stupid. Fell in love, got me feeling like Cupid.
Pompuj. Pompuj.
Więcej, kurwa, więcej!
Jeszcze, pie- jeszcze piętnaście.
Dobra, kurwa.
<laughs> To idę na serię i jak nie przyjadę dzisiaj od tego kurwa do kosza tam, to chuj, nie pijemy, nie pijemy.
Pijemy, to pijemy, to pijemy.
Kurwa, to się nie nagrało do końca, ale przejechałem odtąd.
Uwaga, je!
Eee, zium, der. Tam zakończyłem. Pięknie się udało, kurwa. Powiedzmy, że zdążyłem. Na drugi dzień może być naprawdę. Może być.
Przypompuję jeszcze klatę.
O, kurwa.
Dobrze. Ja oceniam to tak, że wystarczająco dobrze na to, żeby się napić.
Z tym się nie będę kłócił.
No jedzie, kurwa, no jedzie. No i prawie. Mnie kurwa też. Także browarek, cyk.
<laughs> Dzięki.
Browarek, ty co pijesz?
Ty.
Cyk i myk i pyk.
A wiesz co? Ja go jeszcze... Dla mnie jest... <laughs>
O kurwa, bestią jest. Puść, puść ten biały szum, puść ten biały szum.
Nie, ej, nie rozumiem cię w sumie, ale coś, coś jak coś głośniejszego ciutkę puścimy jeszcze, to będzie dobrze.
Bo jesteś do mnie... <laughs>
Nie, nie słyszę, co mówisz, nie ch**a. Zajebiście. Po, powiedz coś teraz.
Ciszej, ciszej.
<laughs>
Zróbcie test teraz.
Lubię twoją siostrę.
Nie, nie słyszę, czyli jest okej. Okay. To zrobimy, że...
Tylko czy na... Czy na nagr... Bo ja...
<laughs> Nie wiem, co mówi, kurwa.
<laughs> Z tym to się nie dogadasz, kurwa.
Musimy ustalić starty.
To teraz test, test.
E... Pi... Co? <laughs>
Test teraz robimy.
Dobra, ale to już zaczynamy grę, czy co? <laughs>
Test.
Test. Zjadłem. Dobra, dziękuję.
Próba, stary.
Co? Próba mówisz, tak? Dawaj.
Lubię twoją siostrę.
<laughs> Ja nie wiem. Musisz trochę mówić yy, wolniej to słowo.
Dobrze, oczywiście. Zaczynamy.
To znaczy, startujemy, tak? To i pokazuj, wiesz, słowa na palcach. Dobra, jazda.
Bad bitch, go crazy, go stupid.
Mamy to kurwa wszystko. Jebaliśmy.
Za.
Jest stadion!
Kurwa. Słuchaj, jak jest plus, nie? Jakbyś się nawet rozpierdolił, to to nagram. I wrzucę na twojego YouTube'a.
I mamy intro.
O, skacze Jonathan. Zajebiście!
Sunflower shawty, I remember.
No i po chuj to było.
Oj stary, nie. Adrenalinka, adrenalinka. To jest takie zwieńczenie pięknego wyjazdu.
No.
Zwieńczenie pięknego wyjazdu.
I cyk, i my.
Muszę skorzystać z okazji, że po raz pierwszy od dłuższego czasu nie jestem kierowcą, więc wybacz, Kuba.
Sunflower shawty, I remember days we was binging Rick and Morty. I can't lie, that little bitch, she caught my eye. Oh me, oh my, look at her sparkle and shine. I think our hearts intertwined. Like whoa, like go, you know she do the most.